Od zwycięstwa w derbowym pojedynku rozpoczęli rozgrywki w pierwszej lidze koszykówki mężczyzn zawodnicy Polskiego Cukru SIDEn. Torunianie pokonali na własnym parkiecie Astorię Bydgoszcz 84-66. Choć oba zespoły mają w tym sezonie zupełnie odmienne cele, Polski Cukier SIDEn walczy o awans do Ekstraklasy, Astoria o utrzymanie w pierwszej lidze, to derbowy pojedynek przyciągnął na trybuny spożywczaka komplet publiczności.
Pierwszej akcji ofensywnej drużyny toruńskiej nie wyszło. Zobaczmy te pierwsze minuty, która drużyna jako pierwsza opanuje nerwy. No i proszę, bardzo dobrze, dobra zbiórka Tomasza Wojdyły i ponownie Jarecki na pozycji z dystansu.
Do połowy drugiej kwarty kibice oglądali zacięty i wyrównany pojedynek.
Trafia za linii 6-7 Tomasz Stępień, tak więc komplet tych nowych nabytków drużyny Polskiego Cukru SIDEn na parkiecie.
Zawodnicy obu zespołów imponowali skutecznością w rzutach z dystansu, a skazywani na pożarcie bydgoszczanie nadawali ton rywalizacji.
A tymczasem Kowalewski, on
Tutaj był problem w obronie. Popełnialiśmy błędy, daliśmy możliwość zdobywania łatwych punktów Astorii, tak jak nie chcieliśmy, żeby zdobywali. I to był problem.
Błędów w obronie nie ustrzegli się także bydgoszczanie, co bezlitośnie wykorzystał Aleksander Perka, dwukrotnie trafiając po identycznych akcjach gospodarzy.
Perka za 3 punkty, wyprowadzony dobrze na pozycję Aleksander Perka.
Trzecią trójkę z rzędu dla Polskiego Cukru SIDEn dołożył Łukasz Wilczek i momentalnie torunianie zbudowali swoją przewagę.
Żytko, Wilczek. On również z dystansu za 3 punkty.
W połowie drugiej kwarty nam się wszystko rozsypało przez błędy w grze 1 na 1. U góry mali gracze przegrywali, z tego były dobre podania, które przeciwnik wykorzystał celnymi trójkami i z meczu, który był na styku, na razie zrobiło 10 punktami przewagi.
Czyli w tej akcji bydgoszczanie, ale dobry też powrót do obrony Tomasza Stępnia.
Od tego momentu gracze Astorii stracili wiarę w korzystny wynik, a torunianie, grając konsekwentnie, z każdą minutą powiększali przewagę. Sporym atutem Polskiego Cukru SIDEn był szeroki i wyrównany skład, w którym każdy z zawodników wnosił coś do gry.
Perka. Na 3 minuty do końca tego spotkania.
W połowie czwartej kwarty przewaga miejscowych wynosiła nawet 29 punktów.
Wysokie prowadzenie gospodarzy. No i rozegrał nam się na koniec.
No w drugiej połowie już rzeczywiście Toruń pokazał swoją dominację, można powiedzieć w każdym elemencie gry, no i skończyło się tak, jak się skończyło.
W końcówce spotkania trener torunian pozwolił nawet zadebiutować wychowankowi Polskiego Cukru SIDEn, zaledwie 15-letniemu Ignacemu Grochowskiemu.
No i spore brawa na otuchę dla tego młodego zawodnika. Jeszcze raz tylko podkreślam, numer 21 na tej białej koszulce.
Gdy losy meczu były już dawno rozstrzygnięte, gracze Astorii odrobili nieco straty, przegrywając ostatecznie różnicą 18 punktów.
I w tych stratach, i w tym wolnym powrocie do obrony, i w takich czysto wyłącznie akcjach jak
Obawialiśmy się troszeczkę tego meczu, bo to pierwszy na dodatek derbowy. No ale skończyło się tak, się skończyło. Gramy dobrą koszykówkę, jesteśmy lepszym zespołem od zespołu Astorii. No i tylko się cieszyć. Mam nadzieję, że utrzymamy formę na następne mecze.
Najskuteczniejszym graczem drużyny toruńskiej był debiutujący w barwach Polskiego Cukru SIDEn Tomasz Wojdyła.
Perka. Takie dwie skuteczne akcje z odrzuceniem piłki po penetracji widzieliśmy już w drugiej kwarcie.
Podkoszowy zdobył 18 punktów oraz dołożył do tego 7 zbiórek i 4 przechwyty.
Tym razem nieskutecznie, ale ponownie wyprowadzony na pozycję na dystans Aleksander Perka i ponownie skutecznie.
Na uwagę zasługuje również aż 9 asyst Łukasza Żytko.
No i musi.
To wszystko w dzisiejszym serwisie sportowym. Na kolejny zapraszam we wtorek w imieniu Michała Tuszyńskiego. Do zobaczenia.